W rejonie wileńskim nie można się nudzić, bo każdy znajdzie tu coś dla siebie. Miłośnicy przyrody znajdą unikatowe miejsce do odpoczynku i kontemplacji, a spragnieni głębszych wartości zaczerpną z krynicy duchowych odkryć. Ksiądz pralat Józef Obrębski patronuje nie tylko młodzieży mejszagolskiej. To patriarcha Wileńszczyzny. Czym zasłużył sobie na taki przydomek? W muzeum znajdziecie wiele odpowiedzi, nie tylko na to pytanie. To również odkrycie trudnej historii Kościoła dwudziestego wieku. Słowem, nowoczesne technologie połączone z duchowością miejsca. I co ciekawe, gospodarz jest ciągle tu obecny. Co to jest życie zakonne? Bliska relacja z Jezusem Chrystusem, rozmowa z Nim. A co to są stygmaty? Chcesz to wiedzieć? Poznaj życie sióstr od aniołów Wandy Boniszewskiej, stygmatyczki, Heleny Majewskiej, mistyczki. Przyjeżdżaj do Pryciun. Szczególnie jesteś oczekiwany w ostatnią niedzielę lipca i pierwszą niedzielę sierpnia. Może odnajdziesz tu swoją drogę? Błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko to dopiero niezły agent. Jego życiorys to właściwie materiał na dobry film akcji. W czasie wojny uciekł gestapowcom sprzed nosa i ukrywał się w Czarnym Borze w przebraniu drwala. A przecież to on wysłał w świat iskrę Bożego Miłosierdzia. Jest dopełnieniem świętej siostry Faustyny i siostry Majewskiej w dziele tworzenia nowego zgromadzenia. Ale o tym wszystkim można się dowiedzieć, przyjeżdżając do Czarnego Boru. Tylko tu można pomodlić się w jedynym na świecie kościele pod wezwaniem księdza Sopoćki.